Witam Ciebie w kolejnym odcinku Rozmowa rekrutacyjna, jak odpowiedzieć na pytanie. Dzisiaj zaproponuję pytanie, które będzie dotyczyło Twojej osoby, czyli jak odpowiedzieć na pytanie. Proszę powiedzieć, jaką ma Pani największą wadę, jaką ma Pan najsłabszą cechę. Zapraszam. Ja rekomenduję cztery sposoby odpowiedzi, które są jakby dopuszczalne, a także mogą dobrze wyglądać. Pierwsza odpowiedź. Możesz powiedzieć, że nie masz słabych stron, nie masz słabych cech, które mogą w istotny sposób przeszkadzać Tobie w wykonywaniu obowiązków służbowych. Będzie to odpowiedź trochę zdawkowa, więc niekoniecznie aż tak bardzo ją polecam. Natomiast na rozmowie o pracę no nie musisz rozmawiać o swoim życiu prywatnym, a faktycznie może uważasz, że nie masz słabych cech zawodowych. Druga odpowiedź. Mówimy o cechach, które są wadą, ale najmniej istotną z punktu widzenia Twojej pracy. Przykładowo, jeżeli w ogłoszeniu o pracę nie jest wymagana umiejętność czy też znajomość języka angielskiego e, lub biegła znajomość języka angielskiego, możesz powiedzieć, że chciałbyś, że Twoją taką słabą cechą, którą chciałbyś poprawić, jest e, na przykład nauczenie się lepsze języka angielskiego. Chciałbyś z poziomu A dwa albo B jeden przejść do poziomu B dwa. Jeżeli to nie jest istotne dla pracodawcy przy wykonywaniu tych obowiązków służbowych, ta odpowiedź na pewno też będzie ok. Jeżeli na przykład aplikujesz na stanowisko biurowo-księgowe albo będziesz specjalistą do spraw księgowych, niekoniecznie w tej pracy potrzebna jest bardzo dobra komunikacja z klientem. Nie będziesz zbyt wiele sprzedawał przez telefon, nie będziesz się mocno komunikował, dlatego możesz powiedzieć, że na przykład słabą Twoją cechą jest na przykład odwaga, czy też umiejętność sprawnej komunikacji przez telefon. Nie będzie to istotne przy dobrym księgowaniu faktur oraz innych dokumentów, więc myślę, że śmiało to możesz powiedzieć. Trzecia. Jeżeli rekruter nie sprecyzuje, nie doprecyzuje, czy chodzi o Twoje cechy prywatne, czy chodzi o Twoje cechy zawodowe, wówczas możesz skupić się tylko na y, słabych stronach prywatnych. I tutaj już mamy pełną dowolność. Obojętnie, y, czego potrzebujesz, o czym marzysz, co chcesz powiedzieć, masz do tego prawo. Natomiast pamiętaj zawsze o ogłoszeniu o pracę, więc ta cecha prywatna nie może być przeszkodą w wykonywaniu obowiązków służbowych. Przykładowo, jeżeli nie będziesz musiał w tym, w tej pracy jeździć samochodem, możesz powiedzieć, że Twoją wadą, którą chciałbyś w tym roku poprawić, będzie na przykład umiejętność jazdy samochodem.
Swoją faktyczną wadę przemieniasz po prostu w korzyść dla pracodawcy. Natomiast wymaga to oczywiście przygotowania. To znaczy, jeżeli wszystko jest uzależnione od stanowiska, na jakie aplikujesz. Jeżeli aplikujesz na stanowisko handlowca, gdzie na pewno komunikacja, łatwość wypowiadania się, a także odwaga taka komunikacyjna, że ty właściwie wchodzisz i mówisz i się nie, nie boisz i się nie wstydzisz, możesz to obrócić w swoją na przykład wadę. Dla kolegów z pracy czasami zbyt wiele mówię, tak? Czasami jestem zbyt gadatliwy. Natomiast biorąc pod uwagę moich klientów, no to ta moja wada bardzo pomaga mi w pracy. To samo w przypadku, kiedy idziemy w kierunku zupełnie innych cech personalnych, na przykład to biuro, weźmy to biuro księgowe, żebyśmy mieli dwa zawody. W biurze księgowym na pewno dobra organizacja czasu pracy, skrupulatność, perfekcjonizm, dbanie o szczegóły, tak, żeby dobrze zaksięgować te rzeczy, to będą cechy, które są wymagane. Też możesz powiedzieć, że no, czasami tobie się wydaje, że jesteś zbyt perfekcyjny, że jesteś zbyt dokładny, co w życiu prywatnym trochę może przeszkadzać, ale w pracy akurat księgowego jest to mój atut. Warto sobie pomyśleć o takich przykładach. E, oczywiście na koniec, czego nie absolutnie, czego absolutnie nie polecam, no to nie polecam mówienia, że moją wadą jest pracoholizm. To jest odpowiedź, która jest tak często nadużywana. E, Po prostu to jest odpowiedź, która niekoniecznie jest wiarygodna. Nawet jak uwielbiasz pracować i się angażujesz absolutnie w każdą pracę od początku do końca i pewnie może nawet jesteś tym pracoholikiem, to na rozmowie rekrutacyjnej o tym nie wspominaj, ponieważ nie jesteś jeszcze znany w tej firmie, oni nie wiedzą, kim jesteś, no i ktoś może uznać, że to jest, że to jest odpowiedź po prostu niewiarygodna. Na dzisiaj tyle. Dziękuję Tobie za ten krótki odcinek. Zapraszam Ciebie do mojego e-booka Wygraj z rekruterem, a także na mojego bloga w w w kropka zawodowo skuteczny kropka com. Jeżeli się Tobie podobał ten film, bardzo proszę, subskrybuj.